Siemanko wszystkim, z tej strony Kumcio Panda, a to jest drugi odcinek z naszej serii Minecraft Poradnik, tak. I w tym odcinku chciałem wam zaprezentować również zapadnię, ale tym razem troszkę innego typu. Yy, ta zapadnia będzie yy, stykała się równo z powierzchnią podczas zamknięcia. No i do zrobienia tej zapadni będziemy potrzebowali lepkich tłoków, redstone'a, repeaterów i dźwigni. I nic więcej. I no i jakiegoś bloku oczywiście, u mnie to będzie sandstone. I tak, kopiemy sobie dół o głębokości trzy. <clears throat> Głębokości trzy i długości dwa. I, szeroko, i szerokości jeden. Yy, tutaj dajemy pistony. Yy, a przepraszam, jeszcze tutaj musimy wykopać. Tak, tutaj dajemy pistony, tutaj jeszcze jeden piston i tutaj blok. Yy, tutaj można już wykopać miejsce, w którym będziemy włączali. Ja dam na przykład tutaj dźwignię i teraz połączę mm, dźwignię z tym mechanizmem. Tak. I teraz proszę, aha, jeszcze trzeba tutaj opóźnić. Ja sobie opóźnię o trzy. O, i teraz będzie się wysuwało. I teraz zrobimy, trzeba dać tutaj redstone'a. O. I połączyć go, następ-, następnie połączyć go z naszą dźwignią. O, tutaj nie, nie trzeba żadnych repeaterów. No i w sumie już cały mechanizm jest gotowy. Jeszcze to przykryjemy, żeby było jakoś tak wyglądało lepiej. O, no i tutaj można coś tam lawę dać, do jakichś escape'ów może się czasami przydać. Tutaj lawa. I <clears throat> zobaczmy, czy działa. O, proszę bardzo. Wszystko tutaj normalnie jest. I tak, myślę, że ten redstone tutaj nie jest specjalnie jakimś brzydkim i ten redstone i piston nie myślę, żeby jest jakimś specjalnym, specjalnie dekoracyjnym, ale nie myślę też, żeby przeszkadzał. <clears throat> No, wszystko, wszystko ładnie działa. A ja się z wami żegnam. To był drugi odcinek. I tak, jeśli się podobało, skomentuj film, zostaw łapkę. No i zasubskrybuj. No, a ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.